Witam wszystkich. Tu Robert, Cztery Strony Złomu. Jestem tutaj w pięknych okolicznościach przyrody, tak jak widzicie. No i co? No, zaproszono mnie tutaj. To jest pod Świdnikiem. Mam tutaj rodzinę. Zaproszono mnie w celu fajnego demontażu, bo mają coś dla mnie fajnego. A co mają? Zobaczcie. Na warsztacie będzie silnik indukcyjny siedem i pół kilowata. I co? Zaczynamy rozbiórkę. Dzisiaj towarzyszy mi syn Filip. Patrzcie na nasze zmagania z tym wielkim bydlakiem.
No i najgorsza rzecz, jaka jest przed nami, to wyjęcie tej miedziuchy ze stojana. Teraz próbujemy rozbić ten metal. Dostałem, proszę Was, porównanie do mojego buta roboczego. Młotek pięciokilowy. Ale jaki cholernie długi. No jak tym pierdyknę, to albo w to, albo w to. Na razie młodego odsunę. Natniemy gumóweczką, żeby był jakiś zarys pęknięcia i próbujemy wydostać miedziuchę. A co jeszcze mogę powiedzieć? Ja pierdzielę. Kurwa, jakie to jest ciężkie. Z tego, z dwóch takich wirników to bym zrobił taką korowarę do Milbery, żeby pod własnym siłą by miażdżyła te kable. No dobra, rozpierdykamy to, bo to jeszcze trzeba będzie tą miedziuchę, żeby wydostać. Postaramy się to jednak wrzucić do e, beczki i ogrzejemy to termicznie, bo nie dam rady. Ten młot jest tak ciężki, <laughs> że kurwa nie wiem, czy trafię w to. Proponuję wam zasiąść do piwa i oglądanie. Ja już nie mam siły. Dam wam porównanie młotek, jaki wziąłem w teren i jaki dostałem tutaj. Powiem wam, że to idzie tak łatwo gumówko, że ja to tnę.
Jesteście świadkiem mojego sukcesu. Udało się. Jeszcze żebym miał siłę podnosić młotek, to bym powiedział, że sukces stuprocentowy. Ale już nie mam siły. Ale pękło już po całości. Tu jeszcze są kabelki. One trzymają. Chcę już je wyciągnąć w całości. Ale nie, to nie.
W samą porę, bo gumówka padła. Więc byśmy już tu kurde nie porobili, bo nie mam ładowarki. Musiałbym pożyczać od koleżki inną. Ale jestem samowystarczalny. Ostatnie zmaganie. I teraz zahaczamy o kabelki. No to z drugiej strony. Mamy to. To musi być opalone, bo nie dam rady. Wyjmujemy kable, jeszcze oczyszczamy to. Wszystko sobie zważymy już oddzielnie. Jedyne, czego nie biorę, jak mi się uda wybić, ale to jest to, bo to było już zaklepane dla właściciela tego silnika. To i tak dobry wynik, żeby dać mu to w zamian za cały silnik. A jeszcze w międzyczasie wyszło, że są dwie pralki do rozebrania. Ale to już nie na dzisiaj. E, bardzo fajnie się tutaj przesiaduje. Musimy to wybić, odkręcić jeszcze, wydobyć wirnik. Widziałem, że się Mandero przetapiał wirnik, ja tego już nie przetopię. O, trochę się omachałem, powiem wam. Ale to fajna robota.
No to zważmy sobie stojan z miedziuchą. No, dwadzieścia pięć kilo czterysta. <clears throat> No to będziemy działać z wydobyciem.
Dużym minusem, że akurat został mi tylko ten mały brzeszczot do metalu, więc będę tutaj musiał wydłubywać dłużej tą miedziuchę niż normalnie powinna być. Poza tym tutaj są takie blachy wystające, więc nie mogłem równo ciąć ze stojanem, więc tu jest też gorzej. No ale przy wypaleniu powinienem wydobyć łatwo miedziuchę. Wiadro miedzi już jest. Dość łatwo idzie, ale powiem wam, że jest gorąco i jestem cały mokry. Miedź jest ładna, błyszcząca. Ja myślę, że ją umyję i sprzedam jako milbery. Nie będziemy sprzedawać tego jako opalanej. Spróbujemy. Zobaczymy, jak metaleo to przyjmie. A ja co? Kończę tą nierówną walkę.
No to czas na podsumowanie. Trzy rodzaje metalu będziemy ważyć. Nie będziemy już kombinować, że to żeliwo, wszystko damy po złotówce. Wiatrak będzie z aluminium. No i miedziuchę dam jako opalaną po trzydzieści trzy złote, chociaż ja ją spróbuję strzel-, strzelić, sprzedać ją na metaleo na Milbery, jako Milbery. No to zaczynamy. Alu odlew, powiedzmy za sześć złotych. Mamy już złoty dwadzieścia dziewięć. Takie elementy po złotówce dają nam już razem siedem siedemdziesiąt dwa, a ważą sześć kilo czterysta dwadzieścia pięć gramów. Muszę ustabilizować wirnik, coś rzucę. Sam wirniczek daje czternaście kilo pięćset sześćdziesiąt, też po złotówce. Tu już mamy dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem. Ten element waży dwadzieścia trzy kilo osiemset pięć po złotóweczce oczywiście. Już mamy czterdzieści sześć złotych dziewięć groszy. Stojan dziewiętnaście i pół kilograma, sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć. No i w tym garnku będzie przyszły zarobek. To będzie miedziucha po trzydzieści trzy złote.
pięć kilo siedemset pięćdziesiąt po trzydzieści trzy złote sto osiemdziesiąt dziewięć. Mamy silnik. Razem dwadzieścia pięć kilo, dwieście pięćdziesiąt pięć złotych trzydzieści cztery grosze. No, fajnie, że był za darmo, bo widziałem, że nieraz się kupuje takie silniczki. Trochę ważył. Obliczę w podsumowaniu, ile ten złom ważył, plus miedziucha, więc będę wiedział, jaka jest waga silnika. No, zabawy było, coś nowego dla mnie, coś dużego, mega duże wyzwanie. I garnek miedzi. To co można powiedzieć, że w takim silniku garnek miedzi siedzi. A garnek to jest dość duży. Dobra, ładuję żelastwo na złom, żeby mi nie zalegało, miedziuchę w metaleo i działamy dalej. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.